Siemano, dzisiaj gramy z kolegą znowu. Siemanko. Co zagramy w Deadballa? Będą już odcinki po 10 minut! Rozumiecie? Po 10!
A jak się ta aplikacja się nazywa?
Później ci powiem po nagraniu. Na razie mamy wiesz co do roboty. Drugie, ona jest tylko na telefony. A po drugie, a po trzecie znaczy, na razie ci tego nie jest potrzebne. Mam pomysł, że dzisiaj sobie z kapelą wiem co zagramy. Chodź, chodź na bossa. Chodź na bossa, ej, chodź na bossa. Chodźmy na bossa. Zatem. Let's go! Teleportacja! Raid up. Ten, nie, co się nazywa? O nie, nie wbijaj tam, nie wbijaj, nie, nie, nie zdążę tam.
Jesteśmy.
Idę na tego. Nie, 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 nie!
Czy ty jesteś?
Nie weszłem tam do tego bossa Williama niechcąco.
Tam?
Tak. I wrócić do lobby, tak. Chcę wrócić do lobby i chcę być z tobą, więc zaczekaj tam na mnie, okej? Okej? A czekasz?
Szybko.
Żadne szybko, ja tak szybko nie umiem. Tylko sobie jeszcze coś kupię szybko. Już.
Już jesteś?
Ja już idę teraz.
Nie widzę cię.
Teleportacja. Teraz dopiero się teleportuję. Więc tam jeszcze nie wchodź. Dopiero się teleport. Jestem pod Williamem.
Co? Wchodzimy?
Tak.
Tylko ja cię tu nie widzę.
Ja też.
Jesteśmy na swoich serwerach. Dobra.
No to wyjdź.
Nie, Boże, ja tu pracę mam.
Stary, tak jest normalnie. O! Kiedyś sobie jeszcze nagram odcinek z Toilet Tower Defense. Kiedyś. I Stumble Guysa. Wczoraj był odcinek Stumble Guysa, jak dobrze pamiętam. I ten. Grałem sam akurat. Więc ten. Ale ten nowy chyba ten mój odcinek się pojawi dopiero jutro lub jeszcze dzisiaj wieczorem o 23. O 21. Wtedy się może pojawi mój odcinek. Nie, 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 nie. Nic nie chcę zmieniać. Ej, a po tej rundzie możesz wyjść do lobby? Okej. Dobra, widzimy się dopiero, kiedy Pela skończy. Dobra, teraz pójdziemy na bossa. Tylko niech on wbije. No, jesteśmy? Chodźmy szybko. Chodź, chodź na bossów. Mapkę. Boss teleporting, teleport. Chwila.
Co to są za... Co to?
Dobra, ten film będzie miał chyba z 10 minut. Wbijamy! Let's go! No i tak to możemy się bawić. Dobra, zaczekajcie sobie jak ten, bo nie będziecie sobie oglądać, jak my czekamy się po tym. Teraz się zaczyna zabawa. Dobra, lecimy na nich. Znaczy na niego. Chyba ten odcinek będzie trwał 10 minut. Max! Jak sądzę, to będzie chociaż mój pierwszy odcinek z 10-minutowy.
Przepraszam jakby to za lagi lub za jakieś szepty lub coś, ale no nie wiem, co się dzieje. O. Na pewno na moim kanale też się pojawią nowe odcinki fajne. Dobra, a my tutaj już lecimy. Chłopem. Nie ma! Nie ma lagi tak łatwo ze mną. Ej, ale ja się obroniłem! To jest na kamerze wszystko. To jest wszystko na kamerze. Wszystko to jest na kamerze, Gro. Jakby co, Gro? To jest wszystko na kamerze, więc jak to wrzucę na YouTube, to będziecie mieli trochę przekichane. Ja mam jedno HP! Ja mam jedno HP, więc mam przekichane już. A nie mam swojego gadżetu! Zginąłem sam od siebie, jupi. Otwieram! Co mi wleci? La ta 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 ta. Nic. <coughs> Come on.
O.
Siemka.
Czy to się liczy, jak myślisz, jak on go pokona?
Nie.
Nie?
Nie, bo ty nie żyjesz. Jakbyś był z nim, to tak. Ale jak nie jesteś z nim, to nie. Po prostu nie jesteś w mapce, więc nie.
O?
Właśnie!
Dobra, widzowie, nie będziecie oglądali tego, jak chłop robi. Więc widzimy się dopiero w rundzie kolejnej. Widzimy się teraz, jesteśmy znowu. Musimy to zrobić. Wygrywamy! Ty, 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 ty.
Na mnie.
Na mnie, na mnie poleci.
Na ciebie.
No i po tej rundzie akurat kończymy odcinek. Dzisiaj na tym kanale to będzie tyle. W ogóle nie wiem, czy będzie chciał YouTube to przyjąć. Myślę, że tak. Dobra, lecimy. Znowu na kamerze jest to wszystko nagrane. Znowu na kamerze jest to nagrane. Musimy to przetrwać. Lecimy. Zginąłem, więc to dzisiaj na tym odcinku. Na razie!